Pan mi skradł cały dom.
Można stracić swój dom? Można.
I jak długo pani nie płaci za domek?
Ale jeżeli on schodzi na dół i on zamyka, to nie wchodzicie po prostu, bo on decyduje o całym mieszkaniu, rozumiecie to? I właścicielka mało co ma do powiedzenia, tak jakbyśmy w lutym drzwi były pozamykane, prawda?
Czyli mamy w Polsce prawo hiszpańskie, okupa.
No tak wyszło.
Próbujemy się dostać do domu, to jest mój dom. Zabezpieczyli jakimiś kratami, bramami.
W ciągu dnia co pani robi? Czym się pani zajmuje?
Nie, to nie państwa sprawa, co my robimy.
Nie moja sprawa.
Tak, oczywiście.
Chciałam zapytać. Państwo są bardzo dobrze przygotowani prawnie.
Procedura powinna być taka. Właścicielka idzie do sądu.
Po prostu przestępca mówi, że on jest ofiarą. Jest specjalne stowarzyszenie, które wspomaga.
To wszystko wyjaśni sąd.
A sąd wyjaśni?
Sąd wyjaśni.
A pani się tak opala pięknie codziennie na leżaczku.
Żeby nie było, że przyjdą złożyć zawiadomienie, że pani zakłóciła ich mir domowy i wtargnęła do swojej nieruchomości, to pani umawia się z nimi, że pani chce skorzystać z tych dwóch pokoi.
Mogę, nie wiem, wejść i wyjść, tak jak ta pani mówi, nie? Że ona chętnie w asyście policji mnie wpuści.
Ja teraz tak piszę do prokuratora i już
Wyglądało tak, jakby to jakieś, nie wiadomo, co tu się działo.
Tu jakąś instalację zrobili w ogóle. No i kosmetyki z łazienki, nie?
Co wzywał?
Czy nie myśli pan, że powinien być jakiś jawny rejestr takich osób?